O, jesteśmy na rybkach, łowisko Fiszka. Pierwszy zestaw wywozimy właśnie. Mój pomocnik tutaj operuje pilotem. Muszę się pochwalić, że zakupiliśmy nową łódkę Boatmana z G P S-em, z sondą. Dzisiaj właśnie ją testujemy. Właśnie wywiozła. Chyba już wyrzuciła, tak? Czy nie wyrzuciła? Zaraz zobaczymy. No jeszcze się uczymy. Nie wyrzu-, czyli teraz wyrzuciliśmy dopiero, bo jeszcze musimy nauczyć się ustawiać, jak będzie sama wrzucać. I zaraz zrobimy jej powrót do domu. Tutaj tym domem naciśnij. Dobra. I łódeczka wraca. Pogoda niestety jaka jest. Pochmurno, przepaduje. Jesteśmy przyczepą. Zobaczcie, jak się komponowaliśmy ciasno. No i zobaczymy, co będzie. Miejmy nadzieję, że jakaś rybka się złapie. Witam Was wszystkich. Jesteśmy, tak jak już mówiłem, na łowisku Fiszka. Przygotowuję tutaj P V-eczki do wywozu. Testujemy nowy zakup łódki, jak już wspominałem. Łódeczka Boatmana zakupiona w sklepie Moonfin. Nie powiem, bo bardzo dobrą cenę mieli na tą łódeczkę. No w zasadzie przystępną, tak jak wszędzie, nie? Fajna, miła obsługa. Nasz w sumie drugi zakup już w Moonfinie. Wcześniej zakupiliśmy kołowrotki Shimano. Kołowrotki jak na razie spisują się świetnie. A to już chyba zasługa samych też kołowrotków, nie tylko sklepu. Będziemy próbować złapać jakąś rybkę. Przygotowujemy te P V-eczki. Jeden zestaw mamy w wodzie. Na razie nic się nie dzieje. Sonda pokazuje, że rybka jest. Jest nawet bliżej dna, więc tylko czekać na jakieś pobranie. Właśnie przygotowujemy zestaw do wywózki.
Kolec.
Okej. Okej, dobra. Włożony zestaw. Się nie wykąpał, to będzie wesoło na filmie. Byłaby od razu głębokość przetestowana, jak jest głęboko. Podejdźmy bliżej wędki.
Ojej. Widzieliście? Nie widzieliście, jak się wyrzuciła rybka. Mniej więcej tam, gdzie mamy zestaw położony. Trzymaj.
Tata! Tata, ja widziałam to, jak podskoczyło. Ja też widziałam.
Widziałeś? Super. Dobra, daj. Teraz wywozimy na drugi punkt.
Tata, dzióbek wydzióbek.
Otworzyć nam ma obie komory. Pra- prawą i lewą. I wrócić do domu. A to już ma zapisane. Dobra. I OK. Teraz proszę, łódeczka wypływa.
Dzióbek wy... wyłożyła tam ta ryba.
A, łączymy sobie sondę jeszcze.
Czy są jakieś rybki?
Zobaczymy, czy są rybki. Będziemy obserwować. Poczekaj.
Hmm? O, pojawia się.
Jeden jest problem. Stop musimy zrobić. Nie w ten punkt zaznaczyłem. Musimy poprawić. Na trójkę musi iść jeszcze raz.
O nie.
No, jeszcze raz robimy, bo tata pomylił punkty.
Mama, patrz, co tam idzie.
Prawa, lewa i dom.
Płynie. Rakieta wodna.
Ok. O, na trójkę.
Ryby są.
Na trójkę, nie na dwójkę. I się pomylił, ale to nic. Zdążyliśmy ją zatrzymać jeszcze, można powiedzieć, na początku, jak wypłynęła.
Są ryby. Ile?
O, widzimy teraz, jak łódeczka płynie. Nasz operator tu operuje.
Mama, pokażę.
Pokaż rybki, jak są na sondzie. Ok. Rybka jest w wodzie. Pytanie tylko, pytanie tylko, czy będzie chciała pobrać coś.
Są trzy, nie?
Czy nasze smakołyki zasmakują.
Skusił się na ten smakołyk. Się tato ciekawe, czy dwie ryby się skuszą chyba.
Pokażemy wam. Dobrze trochę. Jest rybeczka. Zaraz będzie go wyrzucać.
Pokaż? To, to znaczy trzy.
Już wyrzuciła, ale wyskakują.
Tak, to znaczy trójka.
Dobra, wraca.
O, której która...
Wyrzuciła, bo żyłka się uciąga. Dobrze, czekaj, Miciu, proszę się na bok.
Oby tylko teraz jakaś ryba nie zaczęła brać.
Dobra. Wraca? Wraca. Ja już tu sobie zestaw ciągnę.
Są rybki.
Są? Dobrze.
Są.
No bardzo dobrze.
Dużo jest bardzo. Wielkie i małe są.
Mhm. To bardzo dobrze.
Złota rybka?
No jakaś taka inny kolor troszkę ma, no.
To
No, żyłka się uciąga. No i no na chwilę, bo nam troszkę w te... Troszkę nam płynie w żyłki. A zaraz ją skorygujemy. Słuchajcie. Pierwsza rybka na łowisku Fiszka. Karpik, trzynaście kilo równe. Bardzo ładny, bardzo waleczny. Przy brzegu, kurczę, już go raz miałem w podbieraku, dosłownie smyknął mi z podbieraka. I Izak wybrał jeszcze, że ho, ho, ho. Ale fajnie, pierwsza rybka. No, czekamy na większe, bo trzynaście kilo to wiadomo, to jeszcze nie jakiś rekord, ale bardzo fajna rybka.
No słuchajcie, jesteśmy już po pierwszej nocce. Wczoraj przyjechaliśmy, padało praktycznie, no w większości pada. Czasami tam tylko była taka mniejsza, mniejsza opad, mniejszy opad i nie padało, ale tak praktycznie w większości pada. Za dnia nic się nie udało złapać. Ryba ogólnie chodzi. Jak sondujemy, to ryba widać, że chodzi tam około metra, półtora metra nad dnem. Także ryba jest. Wyrzuca się ryba, spławia się strasznie, drażni, ale no mamy jedną rybę. W nocy udało się. O trzeciej, przed, no, chwilę przed trzecią w nocy było branie. Takie delikatne, że naprawdę troszkę podciągnie, troszkę popuści. No i tam zaczęła troszkę wybierać, to już zacinałem, mówię, bo już nie ma co czekać, nie? Karpik trzynaście kilo, to już było widać na filmiku. Ładna, żywotna rybka. No czekamy, czekamy. No, rano wstałem, poprzewoziłem zestawy, trochę donęciłem jeszcze i będziemy obserwować teraz. Kawka w kubeczku z muffina, pijemy kawkę i idziemy dalej walczyć. Bo idzie sama do brzegu. Nie wiem, jak ja mam sprzęgło, trochę za mocno.
Podbiera?
Czekaj, trochę puszczę. No właśnie chcę, no właśnie chcę tu sobie podejść pod podbierakiem, tylko nie chcę jej puścić.
Podbiera.
Luźno. Puściła. Kurczę, felek, spięła przy brzegu. A miała sprzęgło luźne, nie? No puściła. Nie zapięła się może dobrze, no nie wiem. No słuchajcie, powoli już nasza zasiadka dobiega końca. Jest niedziela po dziesiątej, do dwunastej mamy dobę. Także praktycznie jeszcze niecałe dwie godzinki. No już tak powoli ogarniamy. Nocka była niespokojna, ale bez efektów. Wstawałem raz sześć razy i wybiegałem, ale krótkie podciągnięcie i opuszczenie w dół. Żadnego odjazdu. Wczoraj mieliśmy branie, no najprawdopodobniej amurowe, bo do brzegu bardzo lekko szło. Przy brzegu zaczął troszkę wybierać i się spiął. Niestety, szkoda, bo fajna rybka mogła być. No i siedzimy. Z pławikiem porzucaliśmy, ze spławika nic nie chcę nawet wziąć. Pogoda troszkę się poprawiła, bo nawet troszkę słońca się pokazało, no ale no, efekty są niezbyt udane. Coś tam ogólnie na łowisku ryba widać pracuje, gdzieś tam słyszę, że wyciągają jesiotry. Mieliśmy też na jesiotra wyrzucone na ser, ale rano pusto było. Było jakieś branie, chyba się coś po prostu spadło. I tyle. Powoli kończymy i czekamy na kolejną wyprawę. Pozdrawiam, cześć.